Siema, jestem Marek. Dzisiaj w Drogie vs Tanie będzie to, co z pewnością każdy z Was lubi. Zresztą zadecydowaliście o tym również w komentarzach. A mianowicie w tym odcinku zobaczycie test żelków. Mam tutaj 5 różnych opakowań o następujących wartościach za jedno opakowanie. Te wyglądają biednie. I są biedne, bo kosztują złotówkę. Te kosztują 2 zł za opakowanie. Te odpadają z gry, ale kosztują 3 zł za opakowanie. Te kosztują 5 zł, a te, jak możecie się domyślać, są najdroższe spośród wszystkich. Kosztują 100 zł za jedno opakowanie. Zapraszam do oglądania. Po kilku miesiącach nagrywania na YouTubie mogę stwierdzić, że bardzo chętnie bierzecie udział w konkursach organizowanych przeze mnie oraz chętnie przyjmujecie darmowe nagrody. Dlatego w tym filmie również przygotowałem dla Was konkurs, w którym do wygrania będą dla 3 osób 3 opakowania ekskluzywnych żelek. Jedyne, co musicie zrobić, to zasubskrybować mój kanał oraz napisać komentarz żelki. Nie zajmie Wam to więcej niż 5 sekund. Myślę, że warto wziąć udział w tym konkursie. Teraz przejdźmy do testu. Muszę Wam się przyznać, że lubię żelki, jednakże nigdy nie jadłem takich z tak niskiej półki. Jestem ciekawy, jak smakują. Dobra. Pierwsza. Są zbyt twarde, zbyt słodkie, nie da się ich przełknąć. Nie ma tego posmaku kwaskowości, co jest spotykane w przypadku ekskluzywnych żelek. Nie smakują mi, nie mógłbym ich raczej jeść. Wystawiam ocenę, na 4 nie zasługują, 3,5 na 10. No słuchajcie, może ktoś z Was mi wyjaśni, czy można oceniać coś, co nie ma smaku? Ja tutaj czuję samą żelatynę. Żaden smak się nie przebija. Nie wiem, od biedy można zjeść, ale raczej do mnie nie przemawiają. Nie wystawiam żadnej oceny. Uuu, ohydne. To jest taka chemia, jakbyście włożyli głowę do komina przemysłowego. No, nie można tego nazwać żelkami, to jest jakaś trutka. Chemia, żelatyna, jakiś słodzik. Od razu 0 na 10. Zabierz to. Teraz czas na ekskluzywne. Zaznaczę również, że w opakowaniu znajduje się tylko 10 sztuk. Są wypełnione prawdziwym sokiem owocowym. To znaczy, że jedząc gruszkę, czujemy gruszkę. Jedząc śliwkę, czujemy smak śliwki. W końcu coś, co mogę zjeść rękoma i nie muszę się obawiać, że uszkodzą mi dłonie.
Są przepyszne. Naprawdę czuję śliwkę. Nie ma tutaj takiego czegoś jak taki posmak chemii. To jest prawdziwy sok owocowy. Delikatnie zagęszczony, aby powstał żelek. Aż rozpływa się w ustach. Musicie spróbować. Ale one brzydko wyglądają. Aż boję się tego zjeść. Strasznie twarde. O. W środku tego jest jakiś chamsko zasłodzony, ciągnący się śluz. Nie byłbym w stanie czegoś takiego przełknąć. Niedobre. 2 na 10. Tak jak na każde drogie versus tanie przystało, czas na podsumowanie. Zatem te są najlepsze, ponieważ nie posiadają żadnej chemii, jedynie naturalny sok z owoców. Przypominam również o konkursie, w którym możecie wygrać ekskluzywne żelki. Zobaczcie również moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia!